Dzień dobry, drogie zodiakalne lwy. Oto wasze czytanie bonusowe na sześć miesięcy. Wrzesień, październik, listopad, grudzień, styczeń i luty. No, patrząc na rozkład, podejrzewam, że nie będzie to rezonowało ze wszystkimi, bowiem bardzo tutaj mi się w waszej miłości przejawia aspekt materialny. No nie, nie, nie każdy, każdy ma relację związaną z zawodem, z finansami, <laughs> zawodem, oczywiście zawodem takim e, związanym z pracą, tak? Nie zawodem miłosnym. E, ale zobaczymy, co tutaj karty pokażą jeszcze, mm, kiedy zacznę już interpretować rozkład. E, pierwsze trzy karty to karty na życie uczuciowe, następne trzy pod spodem to karty na życie finansowo-zawodowe. Mamy kartę po lewej stronie, która mówi nam, na co uważać w ciągu tych sześciu miesięcy i to, na co, co sprzyja, całkowicie sprzyja um, waszemu życiu, waszym wyborom, waszym decyzjom w ciągu tych sześciu miesięcy. Drogie lwy, energią tła czytania jest król kielichów. Król kielichów jako człowiek um, nadający charakter całemu czytaniu. On się przebija przez tą sferę materialną, choć bardzo subtelnie i bardzo lekko przez całe te sześć miesięcy. Król kielichów to człowiek, no często jest to męska energia, ale bardzo subtelna męska energia, dojrzała, ciepła. Wskazuje nam na osoby spod wodnego znaku, czyli rak, ryby bądź skorpion. To też energia człowieka, który może ulegać uzależnieniom od alkoholu. Co najmniej częściej sięgać po ten kielich z powodu smutku lub rozczarowania emocjonalnego. Niekoniecznie jest to karta dla Was, niekoniecznie jest to karta Wasza. Tutaj mam dość sporo tych osób, no w zasadzie dwie. Najbardziej ten król kielichów, ale jest też król monet, który, nie oszukujmy się, jest zaprzeczeniem, czy tam jest kontrastem wobec króla kielichów. Król kielichów jest emocjonalny, król monet jest człowiekiem skupionym na finansach, na zarobkowaniu, na posiadaniu, na kontrolowaniu.
Mm, uczuć i emocji jest tu mniej. Jest to na pewno dojrzała energia człowieka, który ma sporo i na tym może być skupiony. Może lwy jesteście w jakimś związku z zodiakalnym koziorożcem. Ten koziorożec widoczny jest też w karcie diabła i on niejako wpływa na, mocno wpływa na życie uczuciowe. Tak jakby finanse, materia, jakiś tam fundament życia miłosnego, no, stracił tą energię subtelnych uczuć i miłości. Może lwy zapomną, zagubią, na chwilę stracą miłość z oczu w życiu miłosnym. Jak to rozumieć? No widzicie, drogie lwy, karty na, karty na życie uczuciowe to król monet, piątka monet i as monet. Król monet mówi nam o człowieku, który, jak już wspomniałam, związany jest z jakimś bogactwem, bogactwem materialnym, posiadaniem, kontrolowaniem tego, co posiada, gromadzeniem i chęcią posiadania więcej. Istnieje szansa, że jesteście w takim związku z kimś takim lub no, w jakiś sposób to wy wchodzicie w energię takiego dominującego i kontrolującego króla monet. Uważam jednak, że gdzieś tam w tle mm, jednak ten król kielichów mówi nam, że to jest to wasze pragnienie miłości. Miłości i ciepła, czułości. Jeśli jest taka sytuacja, w której wy obecnie skupiacie się na przykład na budowaniu domu, kupowaniu domu, um, aranżacji wnętrza, albo zakładacie wspólnie jakąś firmę, albo ogólnie wasze życie jest bardzo mocno związane na finansach, to, to miejcie, bierzcie pod uwagę to, że możecie się od siebie odsuwać. O tym mówi piątka monet. To jest niedostrzeganie drugiej osoby, mimo iż jest dosłownie obok, na wyciągnięcie ręki. Tak jakbyście mieli żyć osobno, odwróceni od siebie. Przynajmniej jedna z tych stron, osoba, która jest bardziej skupiona na życiu finansowym, na zawodowym, na zarobkowaniu, na jakiejś materii, na takich przyziemnych sprawach, może nie dostrzegać was. Jeśli jest jeszcze to relacja taka trzyosobowa, to powiedzmy, że ten król monet może wskazywać tą trzecią osobę w związku. Trzecią osobę, która odciąga was od siebie. Życie finansowe, pieniądze, materia jest czymś, co daje nam stabilizację. Poczucie stabilizacji, bezpieczeństwo. Czasem jest to iluzoryczne, bo zawsze nam będzie czegoś brakowało, jeżeli zatracimy jedną z tych stron. Stronę emocjonalną na przykład, która tutaj widnieje jako ta niedopieszczona, ta mm, niedostrzegana. Traktujcie ten rozkład jako ogromną radę, aby tak nie uczynić, bo możecie bardzo mocno żałować, odsunąć się od siebie, niezależnie od tego, czy jest to relacja stała, typu związek, małżeństwo, relacja, która rozwija się w pracy, na płaszczyźnie zawodowej, lub relacja, która ma jeszcze gdzieś tam trzecią osobę u którejś ze stron. Pieniądze mogą zaślepić, materia może zaślepić. I te materialne, denarowe karty oczywiście wskazują na koziorożca, byka lub pannę. Energia tych osób, tych znaków jest tutaj bardzo mocno widoczna. Jednak szansa, że taki kryzys w emocji przez skupienie się na pieniądzach i materii zostanie um, pokonany oczywiście przez asa monet, czyli kolejną kartę z trygonu monet. Natomiast as monet jest kartą mówiącą o pokonywaniu przeciwieństw, czy też próbach pokonaniu, pokonania przeciwieństw, pokonania trudności, pokonania czasem tej materii. To też nowy początek i nowa szansa, więc myślę, że bliżej początku nowego roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego jest szansa, że ten król kielichów wyjdzie naprzeciw, że wejdziecie w głębszą, subtelniejszą energię. Energię współpracy, energię wzajemności, energię partnerstwa, albowiem w, energi- w karcie sprzyjającej jest dwójka kielichów. Ona przede wszystkim mm, Odnosi się dla mnie w tym całym aspekcie, w całym tym rozkładzie do życia emocjonalnego, do partnerstwa. Mówi o tym, żeby nie zapomnieć o uczuciach, o miłości, o tym, że należy ją pielęgnować, nie zapominać o miłości, nawet jeżeli gdzieś tam jest was, wam nie po drodze, jesteście skupieni na innych sprawach, chociażby na tej materii, na tej pracy, to wciąż to połączenie no trwa, nie da się go przerwać, ale może, może nie, może nie tyle, że nie da się go przerwać. Oczywiście można przerwać, można się zatracić w pieniądzach, w materii, ale karta dwójki kielichów wyraźnie wskazuje, aby pamiętać o miłości w tym wszystkim, wspólnie to budować. No przecież jeżeli kupujecie na przykład dom albo zakładacie firmę, ale przede wszystkim jeżeli chcecie zbudować razem dom, no to ten dom e, zapewne ma być wypełniony miłością. Nie kłó- no, nie kłóćcie się. No, pamiętajcie, że często jest tak, że kiedy kupujemy coś takiego wielkiego, wydajemy finanse wspólne, e, to nastaje taki moment kłótni, sprzeczek, złości, bo coś wyjdzie nie tak, pojawi się coś niezaplanowanego, ale tutaj wyraźnie dwójka kielichów mówi, że wspólnie, razem, dzieląc się trudnościami, wspierając nawzajem, jesteście w stanie dokonać tego asa monet, czyli pokonać te przeciwności i stworzyć wspólnie coś pięknego i nowego. Jeżeli chodzi o życie finansowo-zawodowe, no to tutaj mamy szóstkę monet, czwórkę mo- szóstkę buław, czwórkę monet i dziesiątkę mieczy. No arogancja i pycha może doprowadzić do upadku pewnego sposobu myślenia, drogie lwy. Nie wiem, jak bardzo będzie to miało związek z życiem miłosnym. Myślę jednak, że będzie miało. Karty mówią o tym, że życie zawodowe, finansowe przez dłuższy czas będzie szło całkiem dobrze. Jest szóstka buław, czyli jakieś możliwe sukcesy, pokonanie jakichś trudności, zwycięstwo, może jeżeli nie macie pracy, to znalezienie tej pracy. Jeżeli macie pracę, to zyskanie awansu, może lepszej, lepszej płacy, uznania. Jednakże tu należy pamiętać, aby również nie zatracić tej, tego momentu, bo w szóstce buław często możemy ulec yy, pysze, pycha, pychy. Rozumiecie, o co chodzi, jak jesteśmy zbyt pyszni. <laughs> Jak dominuje pycha i arogancja i myśl, że już wszystko osiągnęliśmy, nic nam się złego nie stanie. Te karta wyraźnie, następne karty wyraźnie mówią, że taki sposób myślenia jest błędny.
Gdzieś tam w tym całym zwycięstwie w życiu finansowym możecie być osamotnieni yy, i to poczujecie. Myślę, że te karty, te, te rozkłady się jakoś ze sobą, że mocno ze sobą korespondują, tak? Czyli życie miłosne i życie zawodowe. Czwórka monet jest kartą właśnie taką mocno korespondującą z królem monet. To jest to posiadanie, trzymanie czegoś. To jest taki skarb, który mamy i z którym nie chcemy się podzielić. I też takie poczucie, że gdzieś tam wszędzie za nami są ludzie, którzy chcą nam to wyrwać. Tak, tutaj mamy na karcie kruki, jakieś ptaki, które przyglądają się mężczyźnie, który wydobył te cztery monety z tej skrzyni i też tak patrzy na nas bardzo podejrzliwie. Nie chce ich dać, nie da ich, tak przytrzymuje dłoń, aby nikt, absolutnie nikt nie zabrał tych monet. Uważajcie, bo przy, przy takim nadmiernym skupieniu się może możemy skupieniu się na materii, na czymś, żeby nie stracić, stracimy coś znacznie, znacznie bardziej cennego. I o tym mówi karta dziesiątki mieczy, która spadnie, może spaść na Was bardzo niespodziewanie, bardzo nagle, z zaskoczenia. Jest to upadek pewnej logiki, pewnego sposobu myślenia. Może być tak, że oprzytomniecie i będzie już za późno. Naprawdę trudno mi teraz wyrokować. Zresztą karty nie wyrokują, ale ym, dojść do tego, czy to chodzi właśnie o aspekt życia uczuciowego, miłosnego, czy w ogóle towarzyskiego. Spójrzcie na to, jeżeli jesteście singlami, to <laughs> karty nam mówią, że skupienie na pracy i na gromadzeniu pieniędzy, na lęku przed straceniem, stra- stratą tych pieniędzy doprowadza do poczucia samotności, do, do tego, że nagle zdacie sobie sprawę, że macie te pieniądze, ale w międzyczasie coś innego umarło, jakaś znajomość, która może się rozwijała, może właśnie związek, który będzie miał kryzys przez skupienie się na materii, na posiadaniu. Coś tutaj po prostu może runąć w tej dziesiątce miecza, ponieważ miecze to myśli, to taki właśnie sposób myślenia, który zaprowadzi was gdzieś tam na skraj yy, samotności, poczucia straty. Stąd też cały czas karty przypominają o dwójce kielichów, od króla kielichów, żeby nie zapomnieć o miłości, o partnerstwie, o wspólnocie, również w pracy, tak? Aby, aby nie, nie dążyć do celu samotnie, ale właśnie za sprawą e, wspólnych sił. Tutaj na tym, na, na pozycji niesprzyjającej całej, całej tej sytuacji widocznej w kartach jest, jest diabeł. Diabeł nam mówi o królu monet, diabeł nam mówi o koziorożcu zodiakalnym.
Czy gdzieś tam taki koziorożec lub po prostu postać, osoba związana w, w energii króla monet, czyli taka gromadząca dobro, nie jest niczym sprzyjającym. Diabeł to także przymus, to także obsesja, manipulacja, dążenie do celu po trupach, takie zatracenie się w przyjemnościach, jakie mogą dać pieniądze w takim bardzo przyziemnym sposobie postrzegania przyjemności i budowaniu wobec, wokół siebie mm, manifestu z tych pieniędzy, z tych zarobków, z, te, z tego, że posiada się, że można mieć wszystko, że można wszystko kupić za pieniądze. Diabeł ostrzega. Zresztą diabeł też jest pod królem kielichów, więc też może tutaj być takie ostrzeżenie przed e, uzależnieniami, przed właśnie takim fizycznym czerpaniu przyjemności, właśnie może przez jakieś tam używki, więc lwy, taki trudny rozkład, ale, ale potraktujcie to jako ostrzeżenie, tak? Jeżeli, bo wiecie, tu nie widać jakiejś takiej sytuacji, gdzie możecie czekać na jakąś miłość, która nie przychodzi, albo że ktoś się zdecyduje na kogoś innego i tak dalej. To po prostu mamy historię czegoś, co trwa, ale co można zatracić poprzez skupienie się na innych sprawach w życiu. Myślę, że cała myśl, która płynie z tego rozkładu, to balans, równowaga. Jedno nie może wykluczać drugiego, albowiem doprowadzi to do straty. Dobra, i tyle z mojej strony, lwy. Wiem, że rozkład nie będzie rezonował z największą możliwą grupą osób, ale, ale zapewne dla kogoś będzie bardzo cenną wskazówką. Rozkłady na wrzesień będą pojawiać się od jutra dla każdego znaku zodiaku. Dziękuję Wam za uwagę. Trzymajcie się. Wszystkiego dobrego. Cześć.